Dobry wieczór, witam wszystkich na konferencji po meczu Arki ze Stomilem Olsztyn. Wynik 1-0 dla gości. Oficjalna liczba widzów 4256 osób. Witam trenera gości pana Mirosława Jabłońskiego oraz trenera Arki Grzegorza Nicińskiego. Na początku poproszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania przez trenera gości.
Ciężko wywalczone zwycięstwo. Nareszcie żeśmy zagrali konsekwentnie w defensywie przede wszystkim. I szkoda tylko, że jeszcze przechodząc z obrony do ataku nie potrafimy się trochę dłużej utrzymać przy piłce, bo ta gra nasza wtedy by wyglądała zdecydowanie lepiej, ale pracujemy nad tym. To tyle.
Dziękuję. Proszę trenera Arki.
Gratuluję zwycięstwa. Chcieliśmy ten mecz wygrać, jak większość u siebie, niestety polegliśmy. Stracona bramka, w prosty sposób nie może zawodnik wjechać bardzo blisko przy linii, uderzyć w krótki słupek. Straciliśmy bramkę, staraliśmy się do końca zdobyć bramkę, niestety nie udało nam się i szkoda, bo nie tak sobie to wyobrażaliśmy. Graliśmy w ataku pozycyjnym większość meczu. Stworzyliśmy sobie sytuację, ale nie byliśmy na tyle skuteczni, żeby ten mecz dzisiaj zremisować. Dziękuję.